Dwa utwory na strunach dla grupy zaawansowanej. Jeden już znamy, drugiego się zaczynamy uczyć i zaczniemy od tego drugiego, czyli od rock'n'rolla. Struna druga 0, 3, 4, 5 5, 3, 0. I taki motyw powtarzamy 4 razy. Za drugim razem mamy 3 piątki, czyli za pierwszym razem 5, pauza, 5, 3, 0. Za drugim razem 5, 5, 5, 3, 0. I znowu zaczynamy od pustej. Licząc, że to jest jeden motyw, czyli to był raz. Gramy go jeszcze raz, czy drugi raz na drugiej strunie. Było dwa razy. Teraz przechodzimy i gramy dokładnie to samo na pierwszej strunie. Było raz. I wracamy na strunę drugą. Też raz, czyli dwa razy na drugiej strunie, raz na pierwszej i raz na drugiej strunie. Tak? Mamy cztery. Dwa razy, raz, raz. Zagrajmy całość. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz przejście. Przejście 0, 5, 6, 7, 7, 5, 7, ale siódemka na drugiej strunie, 7, 5, 7 na drugiej strunie, czyli 0, 5, 6, 7, 7, 5, 7, 5, 7, 5 i 5, 8, 5. Mamy cztery części w tym naszym przejściu. Pierwsza część 0, 5, 6, 7, 7, 5, 7, druga część 7, 5, 7 strunę wyżej, 5, 7, 5, Na pierwszej strunie 5, 7, 5 i czwarta część 5 i strunę wyżej 8, 5. Pilnujemy zasady, o której mówimy na zajęciach, czyli każdy palec ma swój próg. 5, 6, 7, 8. Dźwięki na piątym progu gramy wskazującym, na szóstym środkowym, na siódmym serdecznym, na małym, na ósmym progu małym palcem, czyli jeśli mamy 5, 8, 5. 5, mały wskakuje, 8, 5. Czy jeszcze raz te cztery części. 1, 2, 3, 4. 0, 5, 6, 7, 7, 5, 7, 5, 7, 5, 5, 8, 5. Wracamy do początku. Gramy tylko tyle, czyli połówkę. Tyle. I zakończenie 0, 5, 6 i 5 razy 7. Czyli mamy dwie części. Pierwsza i druga. I całe przejście. I całość utworu.